Witajcie widzowie, będziemy grać w Naxex, że jesteśmy bohaterem i musimy, jak wiecie, robić co chcemy, nie? Tylko żeby policja was nie złapała i tyle. Czekajcie, przeniosę was troszkę. A nie. Nieważne. Troszkę podgłośnie może. Dobra. Gramy. Troszkę straszna muzyka. Ale nieważne. Ważne, żebym miał widzów. Jesteśmy w domku, jak widzicie. Przeniosę po prostu tylko kamerkę, żebym widział to, um, czy ktoś mnie goni, czy nie. W sumie dla widzów wszystko. Jedziemy do góry. Znaleźć jakieś auto. Nie bijemy nikogo, bo jest policja. A policja jak zwykle co robi? Nie kajdankuje. W tej grze zabija. Więc proszę uważać, że cała policja się na mnie gapi, bo... Dobra, nieważne. Robimy jakieś... To są zadania, ale w sumie chcieliście by robić takie coś, to na angielski, to dla niego gra. Jakby co. A więc jedziemy. Szybko jedziemy. Znaleźć jakieś auto, żebym jechał. Bo jak nie będzie, to będę zły. Prawie w całym mieście czasami nie ma dla kogoś ileś aut. Bo w parkingach jak zwykle są. Więc zabieram. O, i właśnie jest. Jakiś, widzicie, ładny samochodzik. Będę mógł robić przestępstwo, bo nikt mnie nie złapie. Idziemy. I tak. D, D, U, A, A, A.
At the beach, fresh water on.
Ha! Przepraszam za tą muzyczkę. Włączyła mi się sama. Nie! Jak zwykle muszę jechać jak pijany.
Muszę zjechać. Chyba policja mnie nie goni. Jednak goni, ale to nieważne. Ważne, że umiem latać, bo mogę wtedy... Fajna muzyka do tego. Wszystko zepsuliśmy, ale nieważne. O nie! Nie ma mnie. Nie, nie ma. O, jedno auto. Sobie. Znowu umarnę i będę musiał żyć. Żyć. Hmm, czekajcie. Dobra, policja mnie goni. Wracam za tą policją. Nie, goni mnie, goni mnie, uciekam. Uciekam, uciekam. W tą stronę. Nieważne, nieważne. Szybko uciekać. Tu, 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 tu. Czy, czy to jest motor? Tak. Zobaczycie, jak jadę jak jakiś pijany. Mówię wam. Nie wiem, czy wam to pokazywałem, ale czadowe sztuczki. Ale uciekamy, uciekamy. Nieważne co robimy. Nieważne co robimy. Niech mnie kogut nie bije, bo zostanie za swoje.
Take your things and go away. Do not come back again. I'm okay.
Przepraszam, musiałem tylko zaparkować.
My way.
O Jezu.
Waste your time.
Człowiek zaczyna we mnie strzelać.
Live your life.
Uuu. Trafiłem. Są głupkami, mówię wam. Nie widać. W tym razie jestem wolny.
Go! Żyję ciągle na szczęście. Nie? Widzieliście, jaki jestem epicki? W aucie? Bu, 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 bu. U, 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 u. Kuby. Pewnie zostałem zabity, tak? Cztery reklamy. Przepraszam widzowie, przepraszam, proszę was, przepraszam. Dobra, nie ma, poczekajcie. Zrobię stopę. Dobrze? Dobra, już nagrywam. Znowu accept. I jedziemy. Dobra, jedziemy.
Idę do wody. Strzelają! Czekajcie. Nie mogę policji mnie goni. Tere, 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 tere. Idziemy do wody, żeby mnie nie, nie zauważył. To mogę zabijać. Dobra, czekajcie. Wezmę lasery. Widzicie? Ja to lasery zupełnie. Um, dzień dobry. Dobra. Biorę pistolet. <laughs> Lasery wolicie, nie? Kaska! Naboje, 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 naboje. Naboje, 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 naboje. Widzi to
Run away! Look out! Look out!
Mm. O, ktoś dzwoni. Sorry, widzowie. Spokojnie, już koniec. A to będzie długie. Ja żyję na razie. Jakby co? Mogę iść. A to tylko takie zarysy pewnie. Co? Jak myślicie? No bo ja chyba tak. Jest! Ciekawe, co to będzie, bo nie umiem myśleć. <laughs> Klamy, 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 klamy. A może w, w drugim odcinku będę nagrywał Minecrafta. Jak buduję tajną bazę. Tajną bazę. Widzicie? Okej, jedziemy. No, no, no. Teraz wszystko na nie. Wszystko na nie. Będziemy wszystko na nie. Wszystko na nie. Eee, au? Chyba. Gdzie sprawdzę, ile ja nagrywam? Nieważne. Teraz to już nieważne. Kupy. Jedziemy, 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 jedziemy. O, kaskader. Tu, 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 tu. Ach. Ej. Przepraszam, proszę mnie nie bić. A tylko spróbuj. Zostaw mnie. Mm. Policja mnie goni? Goni, jedziemy. Wiedziałem, że dziewczyny mają ten, więc... To się skończyło. O nie. Lecimy, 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 lecimy.
Pozwolicie, poczekajcie. Poczekajcie chwilkę. Będziemy grać w co innego. Bo to jest game. Game. Poczekajcie. Gramy już znowu. A co to jest? Krzykacz. Jakiego chcecie? Krowę? Bo jak tak, dajcie suba. Proszę. A więc nieważne. Kocham was. Mówkę. Takich. Takich. Czy takich. Wolicie krówkę? To krówka. Czekajcie. Um. Czy mam włączyć? Czy ja mam włączyć? Nieważne. Krówka mleczka chce wyjść. Uwaga, losowanko było. Cool. Dobra, gramy. Czekajcie. O, to tutaj miałem. Sprawdzimy, jaki dźwięk. Czekajcie, czy ja mam. Dobra, sprawdzimy. Luksusie. Może w drugim tym będziemy robić co? Robimy. Chcę zobaczyć. Dobra, poczekajcie. Parę godzin minęło i to nadal nie przeszło. Więc dwadzieścia cztery godziny później. Przewinąłem troszkę. Uuu. Przewinę.
Niepotrzebnie. Będzie jakaś małpa. Czekajcie. W końcu jesteśmy. Teraz zobaczycie małpeczkę. Zobaczcie, jakie fajne. Fajne. Za chwilę będzie bacik. Spokojnie, za chwilę. Już nie ma. Na szczęście. Matrix. Minecraft. Minecraft. O trzy!
To nie tak, jak myślisz. My tylko atakowaliśmy twoją
Dobra, dwie reklamy przeżyjemy.
Jak wygląda życie bez
Mam z Matrixa, będę miał. Widzicie? Sprawdzimy, a potem zrobimy jakiś może... Może, może... Z Minecrafta. Okej? Proszę się na mnie nie zezłościć. Widzicie Matrix.
Hello?
Cicho.
Hello? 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 Hello?
Shit. Dobra, widzowie. Sprawdzę, ile to długo. I namalujemy coś w tym czasie, dobra? Eee, poczekajcie.
Zaczęliśmy już. Czekajcie, bo coś tu nie tak. O,
Jak wygląda życie bez nadwrażliwości zębów? Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Repair and Prevent. Jej technologia natychmiast zwalcza ból wrażliwych zębów i pomaga zapobiegać cofaniu się dziąseł. Dołącz do nas i powiedz nie nadwrażliwości zębów.
pomiń to i będzie, i będzie serduszko.
Elmex, pasta numer jeden, rekomendowana przez dentystów w Polsce.
Tylko nie wiem, jak masz na imię. O, ktoś idzie, za chwilę gości. O nie! Czekajcie. Czekajcie. To już jest koniec. Przepraszam was. Ale, ale to już